Cześć, siemanko, z tej strony Dziejuś, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest dzisiaj ze mną pani Janinka.
Janina Bosia, oczywiście, witam serdecznie.
No, kto inny jak pani Janina. O, proszę się uśmiechnąć.
No oczywiście, na uśmiech, proszę.
O, zobaczcie, jaka jest przystojna pani Janina.
A czekaj, kapustę wyjmę z zębów.
<laughs> Pamiętajcie też o subskrypcji, łapce w górze, komentarzu, dzwoneczku i wbijajcie do pani Janinki na kanał, bo nagrywamy teraz razem.
Tak, oczywiście. O tym nie można zapominać.
A dzisiaj co będziemy robić, pani Janinko?
No trzeba już zwałować tą bawełnę, śnieg pada, cholera, trzeba uwałować, bo nam zmarznie.
No to będziemy wałować wełnę.
Dawaj. Dawaj już trzeba bawełnę cię już odpalamy sprzęt i ruszamy.
A możemy wełnę?
Dzisiaj oczywiście... A idź ty, łosiu. Dzisiaj, żeby było trochę zmiany, to ja popracuję John Deere'kiem, Dziejuś MF-kiem, bo w ostatnich odcinkach to ja głównie MF-kiem jeździłam. No i zatęskniłam za John Deere'em, ale też oczywiście pomyślałam o was, żebyście zobaczyli inny sprzęt. No, wiecie, o co chodzi.
Dokładnie tak. Także dzisiaj zamianka.
Kurczę, Dziejuś, jaka pogoda, co? Ja to zatęskniłam, nie, dobra.
No lipna.
Dobra, ja już tu będę rozkładała powoli. Ja to ci powiem, zatęskniłam trochę, bo chciałabym, żeby za oknem mi tak padało.
<laughs> Jak to robimy?
No, rozkładaj sprzęt, opuszczaj Jośka. Kurczę, ale mi tu chechłani ten śnieg przed oczyma.
Dobra, lecimy. Uuu.
Oj, oczywiście ciężko.
Ciężko ma. Ciężko ma, no.
Ty, ale ten wał to jest na 160 koni. A ile jedziesz na godzinę?
11.
Nie, no to tyle się jeździ z wałem, ja 12 jadę.
No to gdzieś o jeden szybciej.
No ale to ja z góry pędzę, wiesz?
No.
Ja myślę, że to ten śnieg też nam spowalnia, bo do silnika wlatuje i to tak, wiesz. Tak jest.
Ale fajnie, to ja lubię śnieg. A pani lubi śnieg?
Ja też lubię.
Ja lubię zimę ogólnie.
Ja najbardziej bałwana lubię najbardziej lepić.
O, czyli Jarka.
No.
<laughs> A wy widzowie lubicie śnieg? Napiszcie w komentarzu, bo na przykład ja jestem zwolennikiem zimy. Znaczy lubię też bardzo lato.
Ja lubię akurat śnieg, no bo wiadomo, no zima musi być.
Lato jest fajne, ale zima też ma swój urok. Tu święta, tu lepsze zarobki z YouTube'a i Dziejuś wytnij to.
<laughs> Dobra.
Co jeszcze? Tylko najlepiej jak właśnie o śnieżek padnie, tu chrupie pod nogami. Najgorsze to jest jak deszcz cholera pada w zimę, to ja w ogóle tego nie lubię.
Znaczy na przykład ja najbardziej lubię lata i potem jest wiosna i zima. Na przykład nie lubię jesieni strasznie.
I ja to ani wiosny, ani jesieni, bo to do dupy jest, słuchaj.
Nie no, jeszcze wiosnę to jest fajnie w miarę.
Nie, bo to pogoda zimna, tam licha, ja to nie lubię. Albo śnieg, albo ciepło, to albo to, albo to, bo to pomiędzy to nic.
Bo...
Słuchaj.
A wy widzowie jaką porę roku najbardziej lubicie? Lato najlepsze, bo są wakacje. Nie chodzicie już do szkoły. Możecie trochę odpocząć. Ale zima też jest bardzo fajna. Dużo osób nie lubi zimy. I mnie zawsze wyzywają, że ja lubię zimę.
Ja najbardziej, ja też lubię, ja mam urodziny w zimę, ja mam dobry humor w zimę. O cholera, ty, znalazłam tutaj po kiszonce jeszcze ten taki środek do kiszonki, co się dosypuje do kombajnu, jak się kosi. Żem palety nie zebrała i zostało.
<laughs> To dobrze, że sobie pani przypomniała o tym, bo by było.
No wałem przejechałam po tym.
A. Już kamienie nie trzeba zbierać, one już ten... Uwałowałem je.
Kurczę, się powciskały w glebę, cholera bita. No ale lepiej, że się powciskały w glebę, niż mają się dostać do kombajnu, bo wtedy to już w ogóle będzie kaplica, koniec.
Nie, no to ta.
Ty, ale te pole to jest gigantyczne, nie ma co gadać.
No. No, one strasznie dużo jest.
Jeszcze jakby tak z tych naszych łąk, tam te łąki są z ilu? Z 5 pól.
Z 5, no, z 5.
Jakby z tych łąk zrobić pole, to kurde, byśmy mieli hektarów. No ale nie możemy sobie na to pozwolić, bo potrzebujemy dużo trawy, bo hodujemy krówki i jeszcze te, jak to się nazywa, te dzikie zwierzęta, o, te co wełnę produkują, pomóż mi, no, owce,
Owce. Kebaby.
kebaby. To właśnie w ostatnim odcinku sprzedawaliśmy u Dziejusia. Ciekawe, czy wszyscy widzieli.
Dokładnie. No, myślę, że nie wszyscy widzieli.
No, pewnie nie oglądali, dranie jedne z drugim.
A jak nie widzieliście, to zapraszam was do poprzedniego odcinka. Z panią Janinką wywoziliśmy właśnie kebaby na sprzedaż.
No, i ładowaliśmy na przyczepę, ale na początku były lekkie problemy, bo...
No, lekki problem był.
Oj, przepraszam, trochę stukłam w odbiornik.
<laughs>
Na początku były lekkie problemy, bo trochę źle płot zaprojektowałam kiedyś przy budowie gospodarstwa i Dziejuś nie umiał się złamać.
Ale nastawiliśmy i dobrze jest.
Tak, oczywiście.
Dobrze jest.
Kurczę, Dziejuś, dobrze, że pożyczyliśmy tego jednego wała od kolesi.
No, na jeden to by było.
No ale trochę pieniędzy musiałam za to zabulić, chyba ze dwa koła.
To tak dużo? To słaby koleżka.
No, drań jeden za darmo, no to nie koleżka, to drań ci powiem, jak teraz sobie tak myślę.
Ja bym pani za darmo pożyczył.
Ty, bo ja to jak ludziom pożyczam, to za darmo, za dobre słowo.
No.
No ale jak to mówią, w tych czasach to za darmo nawet w mordę ciężko dostać, nie?
Oj, czy ja wiem? Czy tak ciężko?
A co, dostałeś kiedyś gdzieś w mordę?
Nie no, ja nie.
Ja dostałam, ci powiem.
Kiedy?
No, to już nieważne, ale to nie za darmo w sumie.
Ja trochę za darmo.
Tak, od kogo?
Znaczy nie, to ja nigdy nie dostałem.
A, to ja ci dam po odcinku.
Dobra. Panią też się śnieg tak denerwuje?
Nie, ja lubię.
No ja też lubię, ale tu jak się robi na polu, to lekko mnie denerwuje.
Aha, i lekkie nerwy masz przez to.
No, deczko.
Ale ci to wpływa na twoje samopoczucie w aktualnym momencie?
Myślę, że delikatnie może wpływać, no.
Ty, bo wiesz co ci powiem, że tak trochę ciężko zauważać, gdzie zwałowane, gdzie nie. Jak się zawraca.
No właśnie w tym problem.
Ten śnieg jest za obfity. Ja będę musiała napisać pismo
Ale właśnie trzeba napisać, bo to...
do prezydenta, żeby nad moimi...
Do Kononowicza?
Tak, Białegostoku, tak?
Czy do Murańskiego pana Jacka, bo on też jest na prezydenta ten.
Ale to nie, on to dopiero w 30 roku chyba, 2030.
A. A będzie pani na niego głosować?
Będę, oczywiście. A ty nie?
Hech.
Czemu?
Bo go nie lubię.
Ja lubię.
Bo cała Polska śpiewa z nami.
Murem za murami. Tak?
Trochę inaczej.
To dziwnie gadasz. Dziejuś tam mięśnie mi urosły tak swoją drogą.
Właśnie dobrze gadam. O, a mogę dotknąć?
Nie.
Dlaczego?
Bo nie.
Na po odcinku?
Nie.
A przed?
Nie.
O. Myślałem, że pani jest inna.
Nie mów tak. Ej, a może zapytajmy się widzów, co na przykład oni by sądzili, jak my byśmy nagrali odcinek z bezludnej wyspy.
No. O. Właśnie widzowie, napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli odcinek z bezludnej wyspy.
Bo my z Dziejusiem planujemy się wybrać na bezludną wyspę.
Tak. Jedziemy na miesiąc miodowy na bezludną wyspę.
Tak, i będziemy się całować w jaskiniach.
<laughs> Nie no, tego miała pani nie mówić, no.
A, to wytnij to, dobra?
Dobra.
Bo ja czasami właśnie mam ten problem, że tak za dużo powiem i w ogóle to już wszyscy wiedzą, że ja za dużo.
Miał nikt nie wiedzieć, że my się całujemy.
Ej, ale ja przecież w pierwszym odcinku dałam tytuł, że Dziejuś mnie kocha.
To miał być taki clickbait.
Nie, ja nie robię clickbait nigdy. Ja zawsze piszę prawdę. No i napisałam Dziejuś mnie kocha, bo przecież to jest prawda, Dziejuś.
No to prawda, ale miała pani nie mówić, że się całujemy.
Czemu? Ja nie mam zamiaru już tego ukrywać.
No w sumie racja.
Ej, Jarusiowi muszę to powiedzieć jeszcze.
A Jaruś już pewnie wie.
Skąd? Kto mu powiedział?
A w sumie to pewnie nie wie, jak tak. To może i nie wie.
No ja mu nie mówiłam jeszcze. Musimy parapetówkę zrobić z tej okazji.
To ja dam teraz tytuł odcinka, że ożeniłem się z panią Janiną. Dobry tytuł?
Nie, bo ty jeszcze nie możesz takiego dać.
Ale ja dam.
Czemu?
A dlaczego nie?
No ale najpierw oświadczyny i to wszystko, żeby to po Bożemu było.
A po co to się rozdrabniać?
Nie, a ja czekam na pierścionek.
A może być taki z tych? Z chrupek? Zrobiony?
Nie.
To już wołowane było czy nie? Bo ja nie widzę.
No właśnie, ja też tu się tak zastanawiałam chwilę laga, aż miałam mózgu.
Dobra, jak nie było, to jeszcze raz tu przelecę i...
Ej, a tak swoją drogą, ja jakiś czas temu oglądałam, że jakiś taki odcinek u chłopa i on gadał o tym, że na świecie gdzieś jest jakaś typiarka, co robi biżuterię z... Kurczę, tylko nie mogę tego powiedzieć.
Z czego?
Z płynu.
Z płynu?
Takiego białego.
Z mydła.
Nie.
Z mleka.
No, blisko, ale też, z mleka też, od bab mleko i robi biżuterię z tego, zamienia to jakoś tam w proszek jakimiś chemikaliami i tak dalej i z tego robi biżuterię.
No. No.
Na przykład jakieś tam kryształy i w ogóle. Ale też od chłopów z płynu.
Robić.
To ja pani zrobię takie jak są chrupki, takie kukurydziane, takie konfleksy.
No i co z nimi?
Nie, to konfleksy to są te śniadaniowe. No takie chrupki kukurydziane. Wie pani jakie?
Co ty już swałował?
No. I ja wezmę takie chrupki. I jak je się poliże, to można je łączyć. Ja zrobię z nich takie koło i będzie pierścionek dla pani.
A, wiem. Ty, ja zawsze się tak bawiłam właśnie, że te chrupki się tak łączyłam i ten.
No.
Ale później ich nie jadłam, bo mokrych już nie lubiłam.
A to ja jadłem zawsze. Ale to będzie dwa w jednym wtedy, bo pani będzie miała pierścionek, jak pani zgłodnieje, to będzie mogła sobie zjeść.
Aha, to ja tak nie chcę.
Dlaczego?
Nie, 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 bo to będzie ohyda.
Nie no, będą dobre.
Nie, mi nie będą smakować Dziejuś.
No, to szkoda.
Cholera, tu żeś omijaka zrobił, ty, draniu.
Ja tu nie...
Dobra, nie, nie, nie chce mi się już tego poprawiać. Tu jest mały omijak, chodź, jedziemy na pole kolejne.
A gdzie ten... Zaraz, bo tutaj jeszcze trzeba ten przelecieć.
A, to ja już jadę na kolejne, dobra?
No dobra. Ja tutaj skończę i dojadę.
Ty, a może my byśmy posypali solą te pole, co?
O. Po co solo?
Żeby śnieg nie napadał.
Nie no, solo to nie można.
Czemu?
No gdzie solo? To drogi się solo osypie.
Nie urośnie? A to co, na pole by zaszkodziło, jo?
No tak mi się zdaje, nie wiem.
Aj, to nie fajnie by było, jakby zaszkodziło, bo
Ja myślę, żeby zaszkodziło.
dużo pieniędzy w to wpakowaliśmy, w to bawełnę cało.
Tu, o, tu jest lekki omijak, to ja go poprawię i...
Ja już jestem na tym polu 41 jak coś.
Dobra.
Och, o cholera, zakleściłam się. Bo się trochę nie wyrobiłam, bo zapomniałam, że trzeba złożyć wał.
To z rozłożonym jechała pani.
To znaczy rozłożyłam zawczasu po prostu i w most się nie zmieściłam i mnie zakleściło.
A. Ale to nie szkodzi.
Ale mi się ukleił błotem już ten wał. Jak sam skurczybyk.
Które to pole? 41, tak?
Jo, 41.
Dobra.
Ja teraz tu jestem, Dziejuś.
Jadę.
Ja już tu poprzeczniaka zrobiłam.
Pacześniaka?
Sam jesteś pocześniak, ty, gościu!
Jarek to pacześniak. A, tędy nie przejadę.
Jarek to taki właśnie czereśniak trochę, nie uważa pani?
Trochę tak. Ty, a w ogóle Dziejuś, to by trzeba było poczekać na jakąś okazję fajną i może byśmy jakiś ciągnik zakupili.
No. A można.
Przydałby się jakiś, kurczę, sprzęt wariacki.
Można.
Zawsze, zawsze wtedy by było można zatrudnić jakiegoś pracownika czy coś na pomoc.
Parobka.
No, parobek to jesteś ty.
O. To super.
A najlepsze jest to, widzowie, że Dziejuś parobkuje za darmo. To mi się najbardziej podoba w tym uniwersum.
Zobaczcie, jak pani na mnie traktuje.
Dziejuś.
Ja ją całuję, a ona o.
Nie, to na żarty, spokojnie. Ty, Dziejuś, a może my byśmy się kiedy na rybki wybrali, czy co?
A ja bardzo chętnie.
Ale ja na przykład polecam Fishing Planet.
A to też lubię. Ale to ciekawe, czy widzowie będą chcieli oglądać takie fishingi.
No. Pewnie nie będą chcieli, ale to najwyżej prywatnie się wybierzemy.
Dobra. Możecie dać znać, widzowie, czy byście chcieli odcinek z Fishing Planet, czy was to ciekawi.
Nie, nie, widzowie nie lubią.
Nie lubię?
Nie.
O. A może na live'ie kiedyś? Zamiast odcinka to na live'ie Fishing Planet pograć.
Ej, ja jestem chętna, ja to zaraz odpalę chyba.
Ja mógłbym zrobić. Chętnie bym zagrał Fishing Planet.
No ja też. A teraz jest ten event Halloween, no, chociaż nie wiem, kiedy ten odcinek wyjdzie, to już może będzie po evencie.
Już pewnie po evencie będzie.
No już będzie po evencie. Bo event jest do kiedy? Do 7 chyba, no do 7 do 6 rano.
A dzisiaj który?
Dziś jest czwarty.
O. A dzisiaj piątek. Weekendu początek.
Piątek, tak. Boży dzień. Widzowie jeszcze teraz siedzą w szkole pewnie, bo to jest 11:52, a ja akurat dzisiaj mam wolne od roboty, sobie zrobiłam.
Ja właśnie też mam dzisiaj wolne, więc...
Gdzie już też wziął wolne, chorego udał i teraz nagrywamy dzięki temu.
Ja z tych chorszych trochę jestem.
Ta, na głowę chyba ty.
No to też. A na to nie ma zwolnienia?
Nie wymyślaj głupot. No, jest w psychiatryku. Ej, słuchaj, Dziejuś, a ja mam jeszcze do ciebie takie pytanie, słuchaj.
No ja byłem. Wczoraj. No.
Ej, czy po akcji bawełna, jak tu wszystko pogarniamy i tak dalej, czy ja mogę liczyć na pomoc z tymi kaniutami? Bo to jeszcze kij tam na tym dużym polu, to jest ich dużo, ale one są takie małe i ten, ale tak jak tutaj, gdzie teraz robimy, na tej 41, no to te kamienie są nasrane co centymetr i to takie wielkie głazy, no takie głazy, Dziejuś, że pojęcie ludzkie przechodzi wszystko.
Oczywiście. No to kamień na kamieniu. No ja wiem, bo ja widzę.
No, to jest po prostu drama, to jest dramaturgia, Dziejuś.
O, i nawracamy.
Tylko to też by trzeba było jakiś sprzęt wypożyczyć od sąsiada czy coś, bo...
A rękoma?
Ty dasz radę to zebrać ręcami?
A nie?
Jak, słuchaj, ja ci powiem tak, jak 1/100 chociaż tego zebrałbyś łapami, to ja ci oddaję gospodarkę całą.
Dobra. To na 500 łapek.
I jeszcze kanał, i kanał Janiny jeszcze dorzucam w prezencie.
Dobra. To jak widzowie biło 500 łapek, to ja pozbieram te kamienie rękami.
Tak, łapami.
Łapami.
Dobra, ja chcę to zobaczyć.
I do kieszeni będę pakować.
Da, do dupy, chyba przyjść, to już prędzej, wiesz, jakbyś to zrobił, jakbyś się na bombę skakał i dupą to zbierał.
No.
To już szybciej.
<laughs>
No. Szybciej byś to w ten sposób zebrał, niż ładując to do kieszeni.
No to też jakiś sposób.
Bo tam wiesz, jeszcze inaczej, jak ja bym za tobą MF-em jeździła z szuflą albo ładowarką i byś mógł rzucać, ale ty się deklarujesz, że ty do kieszeni to będziesz wsadzał, ty, gościu.
No. A do kieszeni to co, to nie można?
No nie, ja ci gadam, na bombę, skoki na bombę rób na to. I dupo zasysaj.
Nie ma problemu.
A, gdzie już ręce na ciebie opadają, na te twoje gadki głupie.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
A wypraszam sobie takie słowa.
No. Się ogarnij trochę.
Wypraszam sobie. Bo to było mnie miłe.
A, przestań, przestań.
Pani schudnie trochę, bo jest pani trochę niemiła.
Ja nie jestem gruba.
No.
Ja ważę 84 kilo.
I kot siedzi na grzałce i tego typu.
Ja ważę 84 kilo, czy to jest dużo?
Bęc. Trochę mało.
Zaznaczam, że mam 1,91 m wzrostu.
O to pani z tych wyższych trochę. O, przejdzie, przejdzie.
Tak, z tej wyższej. No jakie przejdzie?
Na styk.
To jest wyliczone, Dziejuś. Ja jestem kierowcą, słuchaj, od trzeciego roku życia. Wiesz, jak ja miałam 3 latka, to ja jeździłam już samochodzikiem. Na baterię.
Dobra. Zobaczcie widzowie. Skończyliśmy te pole. Także już nie, też chyba nie będziemy przedłużyć tego odcinka. Już widzę, że jest ponad 20 minut. Mam nadzieję, że wytrwaliście do końca tego naszej rozmowy z panią Janinką.
Mało kto wytrwał, mało kto.
Czasami mądrego to dobrze posłuchać. Także pamiętajcie, słuchajcie nas, oglądajcie do końca odcinki. A ja dziękuję wam za oglądanie, stawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, dzwoneczek musicie kliknąć, pamiętajcie, bo to jest bardzo ważne.
I co?
Tak.
I to tyle. O, zobaczcie, tam pani Janinka jedzie.
No już skończyłam, już wracam.
Powiedz coś pani Janinka do widzów.
Hej, dajcie mi suba.
Dajcie suba pani Janince, macie link w opisie. Także trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!
Do widzenia, papa!